Patrząc z kolei na Odrę, to też warto przypomnieć, jeżeli chodzi o mecze wyjazdowe, to porażka z Termalicą 0-3, a potem dwa remisy w meczach wyjazdowych 0-0 w... Może teraz lepiej, Poczobut delikatnie, jeszcze strzał Zjawińskiego i trafia na 1-0.
No idealnie, idealnie wrzucona piłka na Zjawińskiego przez Poczobuta. Wydawało się, że po tym pierwszym dośrodkowaniu z rzutu rożnego daleko, daleko przestrzelona ta piłka. Tutaj naprawdę wyśmienicie, wyśmienicie wszedł Zjawiński.
Strzałem.
Oddają.
Vega. Vega, dobra wrzutka! 2-0! Ależ ma wejście.
Bardzo dobre dośrodkowanie z głębi pola w bieg Wojciechowski na tą piłkę od Wegi. Widzieliśmy, no Wega rozpoczynał po lewej stronie, tutaj przeszedł na prawą stronę, złamał do środka i lewą nogą dośrodkował wprost na głowę, wprost na nogę Wojciechowskiego. Dobre wejście, dobre uzupełnienie tej linii. Widzimy właśnie, jak on się czai na 16 metrze.
Tak, no bo
Zawodników są bezpieczne, dobytek jest bezpieczny i będą mogli się w tej drugiej połowie skupić tylko i wyłącznie na meczu i na zdobyciu punktów.
dobrze się wprowadził Vega, 4 mecze, 2 ostatnie w podstawowym składzie, 2 asysty i w poprzednim meczu u siebie z Wartą i teraz także w tym.
No i zagrana jest piłka później do Szura, który szuka dalszym podaniem właśnie Zjawińskiego, który ma zadanie utrzymać. A tutaj widzimy, Polonia będzie miała teraz szansę na dośrodkowanie z rzutu wolnego z lewej strony. No i ukarany
Popatrzmy, Terpiłowski, dośrodkowanie, za mocne, ale udało się zgrać to. Jest uderzenie i mamy gola, który zamyka to spotkanie. Predenkiewicz, lewa noga, od razu, bez przyjęcia.
Pieczętuje tą dobrą zmianę, naprawdę dobrą zmianę. Dzisiaj Predenkiewiczowi nie tylko za te akcje ofensywne, ale właśnie pomoc Zawistowskiemu w defensywie. Naprawdę bardzo ładna bramka, dobrze ustawiony, czekał na tą zgraną piłkę, zbitą. Naprawdę, naprawdę świetnie.
No to już zamyka nam to spotkanie, ten gol, ale przede wszystkim dobre podanie tutaj. Popatrzył Terpiłowski na drugi słupek, nadepnął, ale to czysty przypadek, bo nie miał gdzie już nogi postawić. Koniec tego spotkania. Polonia w pełni zasłużenie wygrywa 3-0 po bardzo dobrym meczu, chyba najlepszym w tym sezonie.